Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa,
Ostatnim akcentem ferii w R C K są warsztaty tańca nowoczesnego You Can Dance. Na czym to polega? Ilu jest uczestników?
Uczestników jest trzydziestu trzech. Grupy są mniej więcej podzielone na równo. Jest grupa starsza około osiemnastu osób, a reszta to jest grupa dziecięca. Mariusz uczy w tym momencie grupę dziecięcą, ja uczę grupę starszą układów. Grupa starsza wiadomo, że ma troszeczkę trudniejszy układ niż grupa dziecięca, która się tam przede wszystkim bawi, ale też na pewno wyniesie sporo tańca. W piątek o godzinie jedenastej będzie pokaz w R C K umiejętności uczestników warsztatów i serdecznie zapraszamy wszystkich.
No myślę, że cena była atrakcyjna, bo tylko dwadzieścia złotych. No w Krakowie by się wiem o tym, na pewno dużo osób zgromadziło, także się cieszę, że tyle osób też tutaj przyszło, choć rok temu mieliśmy więcej starszej młodzieży niż dzieci, a teraz na odwrót. Może za rok się to <laughs> znowu zrównoważy, będzie inaczej zupełnie.
Na co szczególnie kładziecie nacisk, ucząc tutaj młodzież, dzieci?
Na dobrą zabawę. Po pierwsze na dobrą zabawę, na to, żeby byli wyluzowani i żeby mogli e, spożytkować swoje ferie. No i oczywiście na technikę tańca troszeczkę powiedzmy, żeby się tym bawili, ale jednocześnie wynieśli coś. No i choreografię na ten występ, który będzie, na wszystkie te rzeczy.
Choć to nie jest dużo czasu, dlatego tutaj systematycznie też są prowadzone przez nas zajęcia, na które zapraszamy w każdą środę. Jeżeli ktoś chce więcej i poczuć mocy tańca, zapraszamy tutaj do R C K.
Każdy wtorek.
Każdy wtorek i środę.
Teraz wtorek, tak? No.
Mm.
My tutaj prowadzimy warsztaty i to powiedzmy, że cyklicznie, bo pierwsze prowadziliśmy rok temu ferie. Drugie prowadziliśmy warsztaty letnie, dziesięciodniowe, gdzie mieliśmy około siedemdziesięciu uczestników, w tym osoby z Krakowa, z okolic Krakowa i tutaj z Raciborza.
Się zakończył też spektaklem Małym Książę, a teraz planujemy wakacje tutaj zrobić spektakl dla starszych Romeo i Julia.
Romeo i Julia.
Także mam nadzieję, że ludziom się spodoba i że przyjdziecie i zobaczycie, co to jest. Tym bardziej, że w takiej nowej formie to chcę pokazać, bo nie będzie teraz tylko taniec i wizualizacja, ale teraz śpiew, musical, teatr też, aktorstwo, także no, wszystkie formy połączymy, żeby każdy mógł być zadowolony.
Będzie również śpiew, musical, musical, taniec, aktorstwo.